Jest czysto. Musimy wszystko dokładnie przeszukać. Czy da się zakręcić to? No nie da się. Lipa.
You stupid son of a whore! When I get out of here, I will kill you!
Super. Jakaś kobieta krzyczała na nas, że nas zabije. Super, super. Hejo. Ja pierdzielę. Okej, nie wiem czemu, ale latarka mi nie działa. Chyba ją zgasiłem. Albo kałach nie ma no właśnie. Przecież kałasznikowa nie ma latarki. No ze mnie to też mózg. Mogłem się po prostu pomyśleć. Teraz załogi. Tam jest chłodny. Dobra, tam byliśmy. Ale musimy tam zejść na dół i zobaczyć, czy da się otworzyć te drzwi. Tamte o z przodu. Oczywiście tu nie będziesz skakał, prawda?
There's too much water pressure. I can't open the door.
No, trzeba Aha, super. No, odsuń się ty grubasie. Okej. Dobra, idziemy tutaj. Przejdźmy. Coś na pewno z tym trzeba tutaj zrobić też, nie? Super, strzelam wieloryba i prąd z niego.
The damn thing's stuck.
Zacięło się, ale w jaki sposób się zacięło? No to musimy jakoś znaleźć jakiś sposób, żeby kajutę kapitana otworzyć te drzwi, żeby się tam dostać i pewnie tam będzie radio, stacja. Wow, a dziwnie nasza postać chodzi, no. Dziwnie, dziwnie. Dobra. Przechodzimy przez drzwi i idziemy po schodach do góry. Myślę, że nikogo tu nie napotkamy tak jak wcześniej.
Dobra, przechodzimy przez te drzwi. I teraz jesteśmy tu, tak? Prysznice. Może coś pod prysznicami zapomniałem. Może nie podniosłem jakiejś karty lub czegoś nie przeszukałem, prawda? Wszystko jest możliwe. Czy da się to otworzyć? Amunicja do AK, świetnie. WC, świetnie. Nic nie da się. Czy pan coś miał? Amunicja do pistoletu, świetnie. Może coś w szafkach tutaj? Nic. Nic, kompletnie nic, zero. To jest kajuta kapitana. Zamknięte. A teraz do pokoju radio operatora przez pomieszczenie załogi. Pomieszczenie załogi. Prysznice? A teraz załogi. Czyżbym o czymś może... Uuu, chyba... Dobra, już chyba wiem, którędy mam iść. Coś tak myślę, że z mostku da się przejść do kajuty kapitana tak od zewnątrz. Nie trzeba wchodzić głównym wejściem, tylko można od statku. Dobra, za dużo tu drzwi, naprawdę. Dobra, tym. Albo i nie. O, czy tu jakieś drzwi były? Czy to są jedyne drzwi? Ale pan tu sobie siedzi. No tu nic nie ma, dobra, tu nic nie ma, no to lecimy tam. O, i znowu mnie słuchasz. No i, o, ja... Nie, ty! Szaleńcze. Tutaj nasza postać chciała się zabić. Świetnie. Czy ja coś z tym mogę zrobić? Tutaj widzimy te harpuny, którymi łowili te orki. I nasza postać się zmęczyła, świetnie. Dobra, wchodzimy tędy. Myślę, że dobrze idę. Coś tu miga. Amunicja. Świetnie.
The damn thing's stuck.
Się nie gap na mnie, nie fucz.
Obiekty. Ten klucz otwiera pomieszczenie kontrolne, pokój radiowy na górze. Okej, mamy klucz. To jest chyba klucz. Mogę zapisać? Nie mogę. Super. Tylko gdzie jest ta stacja radiowa? Przydałaby się mapa. Wiemy przynajmniej, że stacja radiowa jest u góry, tak? Więc poszukamy u góry tego. Myślę, że to znajdziemy. Wow, wow, wow! Okej, wchodzimy tędy. Pi, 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 pi. Myślałem, że da się od zewnątrz tam wejść, a tu jednak nie. Tutaj nic nie było, prawda? Jakieś drzwi, coś, cokolwiek, nic. Dobra. Prysznice to były. Dlaczego tego się nie da? Użyć się nie da. Więc lipa. Radio, coś tam. Nie doczytałem do końca. Jak to było? A teraz do pokoju radio operatora. Aha, radio operatora przez pomieszczenie załogi. Tylko pytanie, gdzie jest to pomieszczenie? Czemu tu mapę? Nie, nie mamy. Ale to jest... Znajdź radiostację. Przez pokój. Zgubiłem się, tak. Zgubiłem się. Nie wiem, no co tu mamy? Kwatera załogi tu jest, tak? Oj. Dobra, tutaj co tu mamy? Tu jest? Tam jest za gorąco. Wait, what? Tu, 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 tu. Musimy zgasić ten pożar. Zaraz znajdziemy jakiś zawór. Okej, czy tu idzie ten kabelek? Tutaj? Do tych drzwi?
Pewno musi być gdzieś tu zawór, który zakręca.
Great, it's locked.
Świetnie zamknięte. Dobra, nasza postać się już bulwersuje. Tam jest za gorąco, tak żeby... W którym miejscu jest zawór? W którym miejscu, no? Tamtym zaworem się nic nie da zrobić. Co to było? I tak na pewno tu byłem. O właśnie, coś może z tym. Mam tu ładownię. O, no właśnie. Coś tu, ale nie piszę, że można użyć. Super. Dobra, najpierw strzelę w to. Żeby mnie to nie denerwowało. Tu mam jakąś skrzynkę, z którą się też nic nie da zrobić. Coś w ładowni, może to trzeba uruchomić, tylko w jaki sposób? Na pewno nie strzelając w to, bo to jest tylko strata amunicji. Okej, coś na pewno trzeba tu zrobić. Dobra, na razie stąd wyjdziemy. I musimy wymyśleć, jak zgasić tamten pożar. What the fuck, skąd ty... Skąd, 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 skąd? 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 Jeszcze raz skąd? O matko. Czemu te potwory tak straszą? Może przez to, że tak wyglądają i zawsze znienacka wyskakują. Plus jeszcze ta kamera, więc... Sobie tak biegniecie, patrzcie, tak biegniecie sobie, celujemy do przodu, prawda, a tu zaraz nam na plecy wyskakuje jakaś Godzilla i nas morduje. Na pewno tam w ogień nie będę wbiegał jak kretyn, bo na pewno wiem, że mnie to zabije. Dobra, pod prysznicem może jakiś zawór był. Dobra, tam jest zamknięte, zobaczmy jeszcze pod prysznicem. Prysznice.
Możesz się wykąpać tylko, nic więcej. Wow. To są wieszaki na ręczniki. Z tym nic nie można zrobić, jest skrzynka taka postawiona. Nie wiem, zgubiłem się. Tam się nie da przejść, tam jest niby za gorąco, tak? Dobra, zobaczmy tędy. Dobra, znowu przechodzimy przez tą kuchnię straszną. Dobrze, nie ma takiego kucharza, który by, nie wiem, z tasakiem biegał.
The radio room must be up these stairs.
Okej, ja jestem głupi jestem i to strasznie. Jezu. Spalone zwłoki. Dobra, idziemy na górę. Dobra, czy się da wejść?
It's unlocked.
Aha, dobra, otwarte. Czyli jesteśmy w... Dobra, pozabijani, precz mi stąd w ogóle. Te dźwięki są przerażające, naprawdę. Czy mogę posterować? Gdzie jest to radio cholerne? Pokój radiooperatora. Pomieszczenie radaru.
Great, it's locked.
Pójdziemy. Świetnie.